Stacja dwunasta. Pan Jezus na krzyżu umiera. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żegnaj, Matko moja, Twoje łono stało się krzyżem, tym, na którym ja umieram. Mimo że mnie zabijasz, jesteś jednak moją matką. Ale jakże tragiczną. A wiesz dlaczego? Bo jesteś bez miłości. Pod krzyżem Chrystusowym też stała matka. Ona kochała, współcierpiała, bo przez krzyż dokonywało się zbawienie świata. Moje cierpienie i śmierć mogą Ciebie potępić, lecz ja się modlę za tych, którzy mnie zabili. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami.
Który za nas cierpiał ranę, Jezu Chryste, zmiłuj.